Są.
Robert, kręci ciebie to wszystko jeszcze. Wszystko zdobyłeś już właściwie. Pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Co jeszcze musi być, żeby cię... Czy cię jeszcze kręci cię to wszystko dalej, czy, czy, czy już masz dosyć trochę? Już wszystko masz już właściwie. No co jeszcze? Grand Prix tu w Zielonej Górze? Nie wiem, no nie, raczej nie.
No i wszystkie rzeczy poza złotem, jeżeli chodzi o drużynówkę, to są dodatki. Dzisiaj liczy się złoty medal. Reszta to tak naprawdę są jakieś tam zachcianki. Grand Prix można kupić sobie. Nawet nie trzeba mieć stadionu. Można wyłożyć duże pieniądze, nie swoje. Może wyłożyć miasto, może wyłożyć sponsor. Tak się dzieje niestety. Ale Grand Prix też się przejadło. Widać było po trybunach, że ta formuła się nie sprawdziła. Przede wszystkim zawodnicy, którzy tam startowali, którzy byli brani z łapanki, nie do końca ludzie chcieli na to chodzić. Czy mnie to kręci? Myślę, że tak. Jakoś wgryzłem się w ten sport, jestem częścią tego klubu. A poniekąd stworzyłem to wszystko wspólnie z moimi ludźmi. A też się zastanawiam, kiedy, kiedy któregoś dnia przyjadę sobie na taką imprezę i nie będę się martwił, czy wszystko jest zapięte na ostatni guzik, czy wszyscy dojechali, czy nie brakuje tego, czy tamtego. Zastanawiam się, ale myślę, że jeszcze póki mam tyle sił, a ostatnio udaje mi się przebiec maratony, więc na razie tych sił mi starcza, aczkolwiek czasu mam coraz, coraz dużo mniej, coraz mniej, bo obowiązki związane z Senatem, firma, rodzina i inne rzeczy, które człowiek chciałby robić, lata lecą, a człowiek ciągle tworzy klub i, i dąży do rzeczy, które jeszcze parę lat temu były nieosiągalne, a dzisiaj już są dla nas normalnością.
Maratony?